Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Jutro znowu w wielu miejscach będzie padać deszcz. Za naszą zachodnią granicą już krąży niż z frontami atmosferycznymi, dlatego od południowego zachodu w nocy już wkroczą deszczowe chmury i wtedy też tam zerwie się silniejszy wiatr w porywach do około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. W tym czasie w pozostałych regionach jeszcze będzie bardzo pogodnie, w wielu miejscach na północy czyste niebo. No i w związku z tym też chłodno. Na północy od zera do dwóch stopni, ale synoptycy twierdzą, że tutaj miejscami temperatura może spaść nieco poniżej zera. Natomiast najłagodniejsze powietrze na południowym zachodzie siedem stopni. Pod chmurami zawsze trochę cieplej. A co przyniesie jutro? Te deszczowe chmury z pewnością będą się rozwijać nad pozostałe zachodnie i południowe regiony, a w końcu po południu dotrą też do centrum kraju. Do końca dnia pogodnie powinno być od Kaszub aż po województwo podlaskie i mazowieckie. Na termometrach od dwunastu do piętnastu stopni, ale uwaga, na Podkarpaciu będzie trochę jak w innej strefie klimatycznej, tam dziewiętnaście stopni. I uważajmy, tutaj mogą się pojawić popołudniowe burze. Pewnie wtedy też wiatr będzie silniejszy w porywach do około pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z podobną prędkością będzie wiało jutro na wybrzeżu i miejscami na zachodzie Polski. Ciśnienie trochę się waha, warszawskie barometry mają pokazać tysiąc dziewięć hektopaskali. Co przyniosą kolejne dni? No, wielkiego skoku temperatury raczej się nie spodziewamy, choć na południowym wschodzie ciągle będzie cieplej, tam około dwudziestu stopni, czyli tam na termometrach wiosna, a tutaj raczej rzeźko. Nocne przymrozki też gdzieniegdzie jeszcze będą się pojawiać, zwłaszcza na północy Polski. Dni kolejne z temperaturą około czternastu do piętnastu stopni i raczej będzie więcej chmur niż słońca. Wytrwałości. Do zobaczenia. Środę i czwartek nadal więcej chmur niż słońca. Znów będzie padać deszcz. Na południu miejscami mogą się pojawiać burze. Jednak opady na ogół nie powinny być ulewne. Nadal nie za ciepło. W wielu miejscach termometry pokażą od jedenastu do piętnastu stopni. Tylko na Podkarpaciu i Roztoczu będzie dwadzieścia. W kolejnych dniach nadal cieplejszy będzie południowy wschód, a poza tym raczej niewiele powyżej dziesięciu. Wytrwałości i optymizmu. Do zobaczenia.